Witam na kolejnej prezentacji wyrzutni Nerf. Dziś pokażemy Wam wyrzutnię Vortex Proton. Tak prezentuje się pudełko. W zestawie dostajemy dodatkowo 3 dyski. Na żywo. Wyrzutnia prezentuje się tak, ale to te wspomniane 3 dyski Nerfa. Żeby załadować Protona, ciągniemy za uchwyt z tyłu, wkładamy jeden dysk do środka, a następnie zwalniamy blokadę. W tym momencie wyrzutnia jest już załadowana. Pokażę Wam jeszcze raz. Ciągniemy do tyłu, wkładamy dysk i zwalniamy blokadę z jednej lub z drugiej strony. Teraz, jeżeli dysk już jest w środku, a nie chcemy wystrzelić, wystarczy nacisnąć ten przycisk z tyłu, a dysk sam opuści lufę wyrzutni. To, co jeszcze mamy w tym zestawie, to przede wszystkim szyna taktyczna, do której możemy przyczepić dodatkowe elementy z serii Nerf, na przykład osłonę. Mamy tu również specjalny otwór w kolbie wyrzutni, przez który możemy przyciągnąć różnego rodzaju smycze i tym samym zapewnić, że nie zgubimy sobie tej wyrzutni podczas biegu lub skradania się w lesie. Ocena wyrzutni jak najbardziej na plus. Jest poręczna, lekka i szybko się ją ładuje. Do tego całkiem fajnie to wygląda. Oczywiście, jeżeli chcecie ją nabyć, jest taka możliwość w sklepie ekajtek.pl. Link macie poniżej. Zapraszam również do subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kolejnych testach.